What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning.
Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj odcinek, po którym powiecie, że totalnie mi odwaliło. Najprawdopodobniej. Mam nadzieję, że z tego powodu nie przestaniecie subskrybować kanału, ale jak zawsze moje opinie, choć subiektywne, to są tutaj szczere. Pewnie powiecie, co on tu przytargał. Żywiec naprawdę do degustacji. No, żywiec zero, słuchajcie. Jest to żywiec zero, bezalkoholowy i będę go właśnie dzisiaj degustował. A dlaczego? Zaraz Wam powiem. Już z puszki bardzo wyraźnie czuć chmiel, nie żartuję. Mało ma kalorii, bo tylko 25 bodajże na 100 ml. No i są wyczuwalne aromaty chmielowe. W składzie jest podany ekstrakt chmielowy i chmiel. Jak każdy koncerniak, bardzo klarowne, piana się utrzymuje. Mała, bo mała, ale jest. I delikatna słodowość. I taka jakby chałeczka, coś takiego, jeśli chodzi o aromat. Słodka chałka i wyraźna goryczka.
O kurwa!
Słuchajcie, to nie są jaja. Piłem podczas brania antybiotyku żateckiego bezalkoholowego, Lecha Free bezalkoholowego, Tyskie bezalkoholowe, wiele, wiele innych piw bezalkoholowych, Kozela bezalkoholowego, Heinekena bezalkoholowego, Carlsberga bezalkoholowego i mnóstwo tych koncerniaków spróbowałem i były one nijakie. Albo kwaśnawe, albo po prostu no, smaku wody. Natomiast to jest według mnie, nie mówię o radlerach innych, tylko czymś, co ma przypominać piwo. Jeśli chodzi o koncerny i piwa bezalkoholowe, polskie, naprawdę wygrywa dla mnie na tle tych wszystkich, które wymieniłem. Czuć goryczkę i czuć smak. Może on jest słodowy, może by ktoś powiedział, że ono jest delikatnie brzeczkowe, ale właśnie dzięki tej goryczce i aromacie chmielowym ono ma charakter piwa. Naprawdę jest goryczkowe,
Say what?
jak na koncern mówię. I jest chmielowe, jak na koncern. Bardzo dobrze. Druga rzecz, którą chciałbym powiedzieć, to śmiem twierdzić, Moja subiektywna opinia i nie wiem, czy tak jest, ale tak mi się wydaje, że żywiec bezalkoholowy jest lepszy od żywca alkoholowego.
Surprise, motherfucker.
Że żywiec bezalkoholowy ma mocniejszy aromat chmielowy niż żywiec alkoholowy i że żywiec bezalkoholowy jest bardziej goryczkowy niż żywiec alkoholowy. Żeby o tym się przekonać, musiałbym zrobić teraz test, takie porównanie tych dwóch piw, ale o ile pamiętam smak, goryczkę żywca właśnie alkoholowego, to była ona dużo niższa. Może w końcu w tym browarze ktoś pomyślał, no kurczę, jak mamy zrobić jakieś piwo bezalkoholowe, żeby ono przypominało piwo, no to musi być troszkę słodowe, żeby miało jakiś smak i musi być goryczkowe i musi mieć aromat chmielu. No wystarczy, że już nie ma alkoholu, no to czym to ma piwo <laughs> przypominać? Może tak pomyśleli i naprawdę wyszło im coś fajnego, jak na koncern. Nie jest to tak dobre jak lwowskie, które też recenzowałem, zero, ale niewiele mu brakuje. A w promocyjnej cenie w Biedrze zakupiłem czteropak po 2,99 z kartą Moja Biedronka. I to nie jest ukryta reklama. Pozdrawiam, na zdrowie i cześć. Trzymajcie się, jastrząb. Naprawdę nie ma się czego przyczepić. Gdybym miał na półce w tym momencie wszystkie koncernowe bezalkoholowe i musiałbym któreś wybrać, zdecydowanie wybrałbym to piwo. Dzięki za oglądanie.